Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
Today for the Bitcoin price. And yes, guys, you heard me right.
Tak, dobrze mnie teraz słyszycie.
This is big, big emergency for Bitcoin right now.
To jest wielkie ostrzeżenie dla Bitcoina. Jeśli masz otwarty wykres, zapewne wiesz, o co mi chodzi.
If you're opening the charts, you probably know what I'm talking about. Today, I wanna talk with you.
Dzisiaj chcę porozmawiać z wami, czy ci wszyscy ludzie, co mówią o poziomach dziesięciu do dwunastu tysięcy dolarów na Bitcoinie mają rację, czy jest szansa, aby to się wydarzyło.
If all those people who said ten, twelve thousand U S dollars, even below ten thousand U S dollars is going to happen for Bitcoin, are going to prove right very soon or not.
O tym będziemy dzisiaj mówić.
Let's talk about it. I wanna go here straight into the chart and actually discuss with you what exactly is going on here.
Chcę przejść teraz prosto do wykresu i przeanalizować z wami, co dokładnie się tutaj dzieje. Zarówno na dziennych świecach, jak i czterogodzinowych możemy obserwować jakiś większy ruch cenowy.
On the four hourly candles, on the daily, you can see we see some crazy movements, and Bitcoin was just hitting another temporary low of fifteen thousand eight hundred, just hundred dollars higher than the four years low we already had here just a few days ago.
W tym czasie cena Bitcoina zeszła chwilowo do poziomu piętnastu tysięcy ośmiuset dolarów. Tylko dwieście dolarów powyżej dołka, który ostatnio widzieliśmy, dosłownie kilka dni temu. Panie i panowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie moich filmów na tym kanale.
Now let's talk about it. Let's go straight into the charts.
Jest to ostrzegawcze nagranie, jak tylko je nagram, to od razu wstawię go na kanał.
And dear ladies and gentlemen, thank you so much for tuning in once again in this live, not live, recorded, very emergency video.
Dziękuję za to, że zawsze dajecie lajka i pod filmami komentujecie i subskrybujecie ten kanał.
I'm gonna upload it imme-, uh, immediately after the recording. Thanks for always liking, for subscribing, for commenting, for all engagement you are giving me here.
Po prostu dziękuję za całe wasze wsparcie, jakie tu dajecie. To naprawdę pomaga, aby te filmy dotarły jak najdalej w świat.
This really helps to spread this out into the world. I am here right now flying to one of my favorite countries in the world.
Aktualnie jestem w trakcie podróży do jednego z moich najbardziej ulubionych państw.
For everyone who is in aviation, you already know where I'm flying to.
Wszyscy, którzy są tutaj w samolocie, wiedzą, gdzie lecę.
Absolutely love it. I'm gonna show you something on my Instagram, my Instagram crypto, especially about the food.
Pokażę wam później więcej na moim Instagramie Chris M M Crypto. A na pewno jedzenie, jakie tam będzie.
But now let's focus on the more important things here about Bitcoin. Actually, food is more important, but whatever.
Ale teraz skupmy się bardziej na istotnych rzeczach, jak Bitcoin.
<laughs> Let's talk about Bitcoin.
Widzimy tutaj, jak cena konsolidowała pomiędzy tymi dwoma liniami wsparcia i oporu.
You can see here that on the four hourly candles, Bitcoin is floating in between support and resistance and just had a big breakdown.
A teraz nastąpiło duże wybicie się ceny. Może jest to jakiś znak, ale jak dotąd ta sytuacja jest daleko od potwierdzonego ruchu.
And of course, this looks like, hey, maybe something is going to happen.
W zasadzie to widać teraz lekkie odbicie.
But at the moment, this is far from being conver-, confirmed. We are actually seeing a few hundred dollar bounce right now.
To, co chcę wam opowiedzieć, to że Bitcoin musi utrzymać poziom poprzedniego dołka.
What I wanna tell you is Bitcoin needs to hold not the fifteen thousand seven hundred, no, we need to hold the previous low.
Jeśli oddalimy się teraz na wykresie, to widać, że cena Bitcoina spada kaskadowo. W sumie trwa to już tak długo.
Because if we are zooming out, you can see that Bitcoin is waterfalling down here, right?
Ostatni spadek mieliśmy na początku listopada, jakieś dwa tygodnie temu.
Actually since ages. The last waterfall was just in, let me actually go into it here, in November.
Teraz pojawia się pytanie, czy to jest kolejna konsolidacja przed kolejnym spadkiem? Czas pokaże.
And that was like, I don't know, one, two weeks ago, the last waterfall.
To, co na ten moment wiemy, to że jeśli cena zamknie się na czterogodzinnym zakresie czasowym i potwierdzi nam to wybicie poniżej poprzedniego dołka, który na ten moment jest naszym oficjalnym dołkiem, to targetem cenowym dla tego ruchu będzie poziom czternaście tysięcy siedemset dolarów.
So now the question is, is this here just some consolidation before the next waterfall is appearing? Well, time will tell. We will know though after we get a four hourly confirmation break outside of our pattern, and especially if we are going to break below our previous low from this whole last cycle, which just happened a few days ago after the big F T X meltdown.
Więc target przebicia z tej formacji byłby czternaście tysięcy sześćset – czternaście tysięcy siedemset dolarów.
Well, the breakdown target of this specific waterfall would be fourteen thousand six hundred, fourteen thousand seven hundred U S dollars respectively for Bitcoin.
W rzeczywistości odpalcie wiadomości, ludzie panikują i to jest głównie przez mainstreamowe media.
In fact, dear ladies and gentlemen, let me go back here into the face mode.
Yahoo Finance, Forbes, New York Times, wszyscy mają złe wiadomości dla Bitcoina.
Just open up the newspapers, open up Google.
Jak to się dzieje, że wiadomości są zawsze tylko niedźwiedzie i wszystkie w tym samym czasie?
People are in panic mode, and that is mainly because of the mainstream media. Yahoo Finance, Forbes, like all different New York Times, whatever you call it, when altcoin bearish news for Bitcoin, how comes that the news are always only bearish and all at the same time?
Nie daj się zwieść. Tak, jeśli spadniemy jeszcze trochę niżej, nigdy tego nie wiemy, to obszar do spadku jest bardzo ograniczony. I chciałbym Ci coś pokazać, przynieść trochę innej perspektywy.
Do not get fooled, dear ladies and gentlemen. And yes, if there is more downside, which of course we never know, the downside is very, very limited.
Każdy mówi, że możemy spaść do dwunastu tysięcy dolarów.
And I wanna show you something to just bring you in some perspective.
Kto dba o te kolejne dziesięć procent spadku?
Everyone thinks like, oh, we can break to twelve thousand.
Naprawdę chcesz stać z boku do końca swojego życia tylko dlatego, że poczekałeś na kolejne dziesięć procent po tym, jak już Bitcoin spadł o siedemdziesiąt siedem procent?
Who cares about this another like ten percent down? You really wanna be standing on the sidelines for the rest of your life just because you wait for another ten percent after Bitcoin already retraced?
Nie daj się zwieść.
Let me show you. After Bitcoin already retraced seventy-seven percent.
Osobiście trzymam Bitcoina, nic się nie zmieniło i cały czas będę go trzymać.
Dear ladies and gentlemen, let me quickly go back.
Daj znać poniżej, jaką masz strategię.
Don't get fooled. I myself holding Bitcoin and nothing has changed about that.
Znasz targety cenowe, różne scenariusze, ale na koniec dnia, jeśli oddalisz wykres, to osobiście jest to dla mnie ogromna strefa na kupno Bitcoina długoterminowo.
I'm gonna keep holding. Let me know your strategy down below. You know the price targets, you know the different scenarios. But in the end of the day, if you just zoom out, for me personally, this is a huge buying zone for Bitcoin long term. Of course, also do not forget to follow me over on Twitter.
Oczywiście, również nie zapomnij mnie obserwować na Twitterze, publikuję tam codziennie wykresy, cytaty, opinie, różne rzeczy każdego dnia i jestem jednym z najszybciej rosnących kont na Twitterze na świecie.
I'm posting every day. I'm, I'm posting charts, I'm posting phrases, I'm posting opinions, like all different things on a daily basis. And I'm one of the fastest growing crypto account in the world actually right now, growing sixty, seventy, eighty thousand followers per month.
Wzrost o sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy obserwujących miesięcznie i to dzięki Tobie.
That's because of you. Thank you so much for watching the video.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od M M Crypto i jak zawsze, jak zawsze, bye bye.
See you very, very soon at the next one of M M Crypto. And as always, guys, as always, bye bye.